Cześć, witajcie kochani. Zapraszam Was dzisiaj do mojej kuchni i zapraszam Was dzisiaj na film z serii Gadżety w kuchni. Pomyślałam, że nagram taki film, bo mam parę takich rzeczy, które kupiłam, które używam, które się sprawdziły, które się nie sprawdziły i pomyślałam, że może ktoś nie wie, do czego coś służy, jak to się używa i czy to jest w ogóle warte zachodu, zakupu i wydawania pieniędzy. Dlatego dzisiaj seria. Zaczynamy pierwszy odcinek i mamy taki oto sprzęt. Słuchajcie, mamy awokado. To jest nic innego jak, słuchajcie, firma Ernesto i to jest firma z Lidla i to jest taki sprzęt, który służy do, wiecie, przygotowywania, wykrajowania awokado do użytku. I to coś już rozpakowałam, w ogóle bardzo ładnie to w tym opakowaniu wyglądało. Zaciekawiło mnie to kiedyś w Lidlu. Normalna cena, taka regularna, to jest około 2-2,50 euro, wydaje mi się. Ja to kupiłam po jakiejś przecenie minus chyba 30 albo 50%. Tak czy siak dałam za to, nie wiem, euro 40 lub coś takiego, także bardzo niewielkie pieniądze. Zamierzałam to kupić już od dawna, ale pomyślałam, że no gdzieś tam na AliExpress były jakieś inne, ale nie byłam pewna. To mi się trafiło przy okazji w Lidlu, wzięłam. Dobra, chcę Wam pokazać, co to jest, do czego to służy i jak to działa w praktyce. Mam awokado, chcę go zjeść, także mam nadzieję, że kogoś to zainteresuje. Dobra, bez zbędnego gadania. To coś wygląda tak, składa się z takich trzech jakby elementów. Ładnie to wygląda, bo tak nawet niewiele miejsca zajmuje, ładny ma kolor i to jest, słuchajcie, jest takie plastikowe, zwyczajny plastik. Mamy tutaj taki nożyk, który się tak tutaj do góry wysuwa, wyciąga, o właśnie. I to jest ten nożyk. Tutaj mamy na opakowaniu pokazane, co jest do czego nam potrzebne. Mamy ten nożyk do rozkrajania na pół. Mamy tutaj tą część taką największą, którą zaraz pokażę, do wyjmowania tego miąższu i mamy taki nakłuwacz z trzema takimi igiełkami do wyjmowania pestki, bo chyba, nie wiem, czy ktoś przyzna mi rację, ale my chyba raczej tak, no dla mnie najtrudniejsze to jest, słuchajcie, wyjmowanie pestki, bo ona jest taka obślizgła, wychodzić nie chce czasami, zależy, czy awokado jest dojrzałe, także może, mam nadzieję, że to coś się sprawdzi, zobaczymy. Moje awokado, słuchajcie, jest dość dojrzałe. Mam nadzieję, że jest dobre jeszcze w środku. Wiecie w ogóle, jak się sprawdza awokado? Ja już tu wyjęłam, patrzyłam. Awokado, jak się kupuje, to powinno mieć taką tutaj ten ogonek taki, nie? I teoretycznie awokado, jeżeli jest dobre, to powinno być tutaj takie zielone. No u mnie to najzieleńsze to nie jest. Tak po części widzę zielone, a już takie brązowawe w ogóle. No ale tak się niby sprawdza. Mam nadzieję, że będzie zjadliwe. Jest dość miękkie, więc dość dojrzałe, no ale jedziemy. Dobra, o awokado już się rozwodzimy, opakowanie odkładamy. A i słuchajcie, co mi się podoba w ogóle jeszcze w tym, to jest to, co tu piszę i co jest tutaj pokazane, czyli że to urządzenie można myć w zmywarce. Uważam, że spoko zaleta. Chociaż ja tak rzadko myję takie plastikowe rzeczy w zmywarce, ale od czasu do czasu wkładam. Dobra, mamy ten nożyk. Tu są takie ząbki, powiem Wam, że dość ostre. To jest dość takie Troszkę się wygina, ale wiecie, plastik jak plastik, jak nie będziemy za mocno tego traktować, to mam nadzieję, że będzie działać. Zabiorę to. Kolejna rzecz to jest, w ogóle to fajnie siedzi w ręce, takie dość stabilne to jest i tak spoko się trzyma. Kolejna część to jest ta część, którą się wyjmuje ten miąższ. Oczywiście, że to, ja myślę, że to może się sprawdzić lub nie, w zależności od tego, jak duże mamy awokado. Moje awokado teraz jest duże, powiem Wam szczerze, ale czasami jak się kupuje najczęściej na przykład w takich siatkach, gdzie jest tam, nie wiem, 700 gram, pół kilograma albo kilogram, to zazwyczaj te owoce są takie mniejsze, nie? Ale dobra, zobaczymy. No i taka najważniejsza dla mnie część to jest coś, co się tutaj tak wysuwa i to jest taki szpikulec z trzema bardzo, słuchajcie, bardzo ostrymi, więc uważajcie na to, takimi ząbkami, które wbijamy w pestkę. No i do dzieła, słuchajcie, awokado już opukałam, jest suche, no i próbujemy, czy to w ogóle coś działa, czy to nic. Spróbujemy je tak standardowo na pół. O, powiem Wam, że elegancko, ładnie wchodzi, bardzo, bardzo lekko. Tak, kroimy na pół. Mam nadzieję, że za bardzo. No spoko, powiem Wam, że bardzo ładnie się przecięło. Teraz go tak lekko na pół. No słuchajcie, moje awokado jest idealne do spożycia. Jest miękkie, ale jest zieloniutkie, czyli jest po prostu dojrzałe. Czyli mogę go sobie chapnąć na śniadanie, bo nagrywam ten film przed śniadaniem. Dobra, to coś, nożyk spoko, sprawdził się. Kolejna rzecz to będzie pestka. Mam nadzieję, że tu nic nie rozwalę. Dobra, wyjęłam to coś. Ostrożnie, bo to jest, słuchajcie, narzędzie ostre. Wkuwamy, no weszło elegancko. No, powiem Wam, że pięknie ta pestka wyszła. Wiem, że moje awokado jest dojrzałe, czasami są zieleńsze, takie mniej dojrzałe, więc ono jest twardsze, więc ta pestka też ciężej wychodzi, ale słuchajcie, to jest mega stabilne, super to się trzyma, mogę tutaj czym potrząsać, ja to tak też lekko dość biłam, także dobra, pestka wyszła, wywalamy ją tu na talerzyk, o cholera, właśnie spadła na podłogę, przepraszam, przepraszam. Taki wiecie, wypadek przy pracy. Także kolejna część spoko się sprawdziła. Odkładamy, będziemy potem myć. No i ostatnia część to jest, słuchajcie, wykrajanie tego awokado. No i ja, super youtuberka, zapomniałam talerza, ale dobra, już mam. Dobrze, że jesteśmy w kuchni, to wszystko pod ręką jest. Mamy talerz, no i mamy to coś. No i wiecie, przed użyciem to ja mówię, trzeba to umyć, no bo tam wiecie, no, plastik i w ogóle, no wszystko nowe, co kupujemy zazwyczaj trzeba umyć. No i jak widać, to tu tak trochę pasuje, nie pasuje wielkościowo, no ale spróbujemy to wykroić. No, powiem Wam, że ładnie to idzie. Ej, no wiecie co, chyba fajne to jest. No i mamy. Tutaj tak wbiłam, więc troszkę mi tu zostało tego miąższu, ale to patrzcie, można sobie pięknie wyjąć. No, powiem Wam, że spoko, powiem Wam, że podoba mi się to coś. Myślę, że za 2 euro, czy nawet 2,50, to jak najbardziej to jest warte uwagi. No i tak wygląda nasze awokado. Możemy je sobie na przykład tym pokroić, popatrzcie, trochę się śliska, ale spoko, można sobie tak na takie nieregularne kawałeczki pokroić. No ekstra, powiem Wam, to jest całkiem fajne. No myślę, że każda z tych części się sprawdza. Drugiej połówki nie będę wyciągać, bo nie zużyję chyba takiej wielkiej Dwóch połówek, ale zobaczymy. No co? Wiecie co? Ja jestem zadowolona. Mi się to podoba. Ja widziałam inne. Myślę, że do umycia to też będzie szybkie i łatwe. Także słuchajcie, tyle. Jeżeli ktoś ma coś takiego lub podobnego, to dawajcie znać w komentarzach. Jeżeli podoba Wam się ta seria gadżeciarska do kuchni i do domu być może jakichś rzeczy, to jak najbardziej będę próbować coś tam nagrywać. Mam nadzieję, że kogoś zainteresowałam moim filmem. Mam nadzieję, że stało się to jakoś, nie wiem, chociaż po trosze przydatne dla niektórych, bo wiecie, czasem takie gadżety to kupimy, albo leżą, ich nie używamy, albo po prostu o nich zapominamy, albo po prostu je używamy. A wiecie, zapełnić kuchnię, szuflady, szafy jest łatwo, zagracić, a wiecie, kupować niepotrzebnie to w sumie. Po co wydawać kasę? Po co produkować śmieci i tak dalej. Także słuchajcie, ja jestem zadowolona. Avocado Schaeler z Lidla jak najbardziej polecam. W tej formie bardzo mi się podoba. No, myślę, że spoko. Dobra, mam nadzieję, że to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że wszystko powiedziałam, że nie było zbyt chaotycznie i mam nadzieję, że wrócicie na mój kanał ponownie. Zapraszam Was do moich innych filmów, zapraszam do lajkowania, zapraszam do łapkowania, do subskrypcji. No i słuchajcie, do następnego filmu. Trzymajcie się zdrowo i ciepło. Pa, pa!